Witajcie, dzieciaki! Choć w tym roku nie spotkamy się na integracyjnym balu karnawałowym, przygotowaliśmy dla Was świetny konkurs karnawałowy. Co wystarczy zrobić? Przebierzcie się w jakiś karnawałowy strój. Wasza wyobraźnia nie ma granic, więc możecie ubrać cokolwiek chcecie, zrobić sobie zdjęcie i wysłać nam wraz z kartą życzeniową na naszego maila węgierska myślnik gorka małpa o p g kropka p l. Wszystkie zdjęcia pojawią się na naszym fanpage'u facebookowym Ośrodka Promocji Gminy Węgierska Górka, gdzie wasi znajomi, rodzina, po prostu bliscy lub wszyscy mieszkańcy i nie tylko będą mogli na nie zagłosować. Osoba, która zbierze najwięcej polubień, wygrywa. Tak więc co? Do dzieła!